Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj będzie recenzja książeczki w twardej oprawie i jest to Uprowadzony Christiana M. Murraya. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Sonia Draga, a premierę miała 11 października 2023. Cóż mogę o niej powiedzieć? Na pewno świetnie się ją otwierało i czytało, bo zobaczcie, nic się mocno nie zamykało. Możemy delikatnie sobie przewijać strony, trzymać kawałek i po prostu ona sama jest otwarta. Także to jest największy plus tej książki, powiedziałabym. I na pewno spodoba się wielbicielom wątków i opowieści mocno historycznych. Autorka postanowiła przedstawić nam najnowszą wersję wydarzeń historii świata i przyznaję, że zrobiła to z prawdziwą klasą i smakiem. Ja osobiście, jak wiecie, mam trochę przesyt historii, wojny, tych wszystkich bitew, a ją przeczytałam tylko tak naprawdę z ciekawości, bo no jak widziałam tą okładkę, po prostu musiałam ją przeczytać. Mówię, dlaczego są tu oczy, dlaczego jest tu ktoś uprowadzony, czy to są to oczy, teraz już wiem, że męskie, a wcześniej nie miałam takiej pewności. I po prostu no, czasami mam tak, że jak widzę okładkę, to muszę się dowiedzieć, co kryje wewnątrz. Więc to było powodem, że ją po prostu się za nią wzięłam. No i tutaj ta cała opowieść ukazana jest bardzo prawdopodobnie. W najmniejszych drobiazgach mamy ukazane przygotowania do wyjazdu postaci oraz reakcję jego małżonki. Co ciekawe, przed jakimkolwiek wydarzeniem mamy tu taką sytuację, która przedstawiona jest nieco niepokojąco. Są to takie obawy różnych postaci, jakieś podejrzenia, przypomnienie o chorobach i naprawdę wiele innych. Wydaje mi się, że są ukazane w ten sposób dlatego, żeby zobaczyć, że przed każdym złym zdarzeniem ktoś może mieć niepokojące myśli i to już powinno być sygnałem, żeby czegoś tam nie robił albo gdzieś tam nie jechał, ewentualnie kogoś nie słuchał. Wtedy też mamy większy nacisk na uczucia. Osoby robią się sentymentalne, wspominają przeszłość z obawą przyszłości, jakby już ich ciało podświadomie żegnało się z osobami, które są dla nich bardzo ważne. Reszta różni się lekką sztywnością przekazu. Jakby ważne były jedynie fakty, a nie dokładne zdarzenia. Spodobały mi się tutaj reakcje postaci na krzywdę innych. Dla przyjaciela byli w stanie poświęcić własne dobro. Autorka podkreślała te dobre wartości, które no, każdy, kto przeczyta, od razu rzucą Wam się w oczy. W ten sposób powtarzane dość często też wpływają na nasz sposób myślenia. Mimo tego, iż mamy tutaj wątki mocno historyczne, w których są zaginięcia, przemoc, ale i także walka o sprawie prawa, to jest tutaj też wolność słowa. I myślę, że właśnie dlatego warto ją przeczytać. Jak widzicie, wydana w nieco większym druku, sztywną okładką, pisana z perspektywy postaci, gdzie nie zawsze też jest zachowana chronologiczność wydarzeń, bo bywa, że inna osoba wraca do wcześniejszych wydarzeń, które my czytamy, że już niby są, ale tak naprawdę one już się dawno temu wydarzyły. Tylko po prostu były też w innym miejscu, więc mamy takie przeskoki trochę czasowe. Na pewno jest pięknie wydana. Kartki, jak widzieliście, lekko się rozkładają i po prostu każdy, który jest wielbicielem historii, na pewno ta książka mu się spodoba.
Mamy tutaj przeróżne wątki, ale mówię, z reguły jest bardziej podkreślona taka może nie tyle wulgarność, to taka agresywność, ta przemoc, wszystko co takie złe, ale okraszone naprawdę dobrym stylem, zanim to wszystko stanie się złe. Mamy tutaj taką piękność i taki właśnie niepokój. Tak jakbyście, wiecie, idziecie gdzieś do zamkniętego domu i macie wielkie bicie serca, bo czujecie, że coś tam się za tymi drzwiami stanie. I tutaj właśnie tak samo jest z tą książką. Także napięcie było tutaj mega duże. Jeżeli lubisz historię, takie mocne wątki, czasami też suche fakty, no bo nieraz bywa, że opisują jakąś tam podróż, czy jakieś tam rozmowa też postaci, którzy się spotykają, którzy opowiadają jeden o drugim, co on tam zrobił, co on tam przemycił. To było bardziej tak na sucho, ale bywały takie momenty, kiedy, że tak powiem, były dosyć miękkie. Miękkie i smaczne. <laughs> Także mamy taką no, przeplataną. Raz jest fajnie, raz jest średnio fajnie. I jeżeli książka Wam się podoba, to oczywiście zachęcam Was do przeczytania. Ja się już z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa, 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 pa.